Ukraińscy goje to jeszcze bardziej zbydlęcony naród niż stado rosyjskich chłystków, doprowadzone do zupełnego zaślepienia ideą niepodległości, która uczyniła z nich biomasę zdolną do zarżnięcia nawet własnej matki w imię niepodległości państwa ukraińskiego. Wzięliśmy tylko różnicę językową i wcisnęliśmy historię, gdzie z Rosjan zrobiliśmy głównych wrogów dobrobytu niezależnej Ukrainy. Po dwudziestu latach propagandy otrzymaliśmy idealnych bojowników przeciwko Rosjanom w postaci ich słowiańskich braci. Teraz każdy przedstawiciel Ukrainy, który zabił rosyjskiego goja, będzie nazywany bohaterem. Im bardziej rozdrobnimy Rosję i jej dawne terytoria na plemiona, tym szybciej zbliżymy się do rozwiązania kwestii słowiańskiej. Pierwszym krokiem był Z S R R. Teraz celem jest rozdrobnić Ukrainę. Dzięki naszemu współdziałaniu z Władimirem Putinem już za kilka lat rosyjscy i ukraińscy goje będą się nienawidzić i gardzić sobą. Po operacji Majdan rozpoczniemy wreszcie ostatni, trzeci etap, którego efektem będzie całkowite i zupełne rozdrobnienie Rosji w ciągu najbliższych dziesięciu lat na dziesiątki małych i wrogich sobie państw. Przecież, jak powiedział wielki Schneerson, sposobem na zbudowanie tysiącletniego Syjonu jest rozwiązanie kwestii ze słowiańskimi gojami. Dopóki tworzą ścisłą współpracę w jeden zjednoczony naród, zawsze będzie wisiało nad nami niebezpieczeństwo zdemaskowania planów i utraty władzy. Dzień dobry, moi drodzy. Taki tekst, datowany dwudziestego piątego września dwa tysiące czternastego roku, krąży w internecie. Czy rzeczywiście jest wypowiedziany przez oligarchę Igora Kołomojskiego, który wystrugał prezydenta Ukrainy Zelenskiego niczym Geppetto Pinokia z kawałku drewna? A pierwszego stycznia Ukraina obchodziła urodziny Stepana Bandery. Między innymi tak.
Без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Я прийшла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Я прийшла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався.
A mer miasta Lwowa w dniu urodzin bohatera na swoim Twitterze napisał, cytuję: Biografia Stepana Bandery to historia niezłomności. Więzienie, obozy koncentracyjne, prześladowania – to wszystko było w jego życiu. Swoje przekonania niósł jednak z podniesioną głową. Inspirując się Banderą, wyrosło nowe pokolenie, które poszło do walki z nową hordą moskiewską. Pokolenie zwycięzców. Chwała Ukrainie. Koniec cytatu. A to z noworocznego orędzia prezydenta sąsiedniego kraju.
Чи є щось, що може нас злякати?
Czy jest coś, co może nas przestraszyć?
Ні.
Nie.
Чи є хтось, хто може нас зупинити?
Czy jest ktoś, kto może nas powstrzymać?
Ні. Бо ми всі разом.
Nie. Bo wszyscy jesteśmy razem.
Ось за що ми воюємо.
Oto właśnie walczymy. Co na to polskie władze? Czytamy w T V N dwadzieścia cztery. Podczas poniedziałkowej konferencji prasowej szef polskiego rządu został zapytany o upamiętnienie urodzin Stepana Bandery na profilach Rady Najwyższej Ukrainy w mediach społecznościowych. W niedzielę, w sto czternastą rocznicę urodzin Bandery, Rada Najwyższa Parlament Ukrainy opublikowała na Twitterze zdjęcie naczelnego dowódcy ukraińskiej armii generała Waleria Załużnego pod portretem Bandery i przytoczyła kilka cytatów z książek napisanych przez Banderę. Kiedy wybierając pomiędzy chlebem i wolnością, naród opowiada się za chlebem, ostatecznie traci wszystko, w tym również chleb. Jeśli naród wybiera wolność, wówczas będzie miał chleb stworzony przez siebie i nikt mu go nie odbierze. Całkowite i ostateczne zwycięstwo ukraińskiego nacjonalizmu nastąpi wówczas, gdy Imperium Rosyjskie przestanie istnieć, przypomniano słowa Bandery na profilu Rady. Aktualnie trwa walka z rosyjskim imperium i te wytyczne Stepana Bandery są dobrze znane naczelnemu dowódcy sił zbrojnych, dodano w mediach społecznościowych ukraińskiego parlamentu.
Wobec jakiegokolwiek gloryfikowania czy przypominania nawet o Banderze jesteśmy skrajnie krytyczni. Jesteśmy bardzo, bardzo negatywni i w mojej pierwszej rozmowie po tym, co się stało z premierem Denisem Szmyhalem, powiem o tym bardzo, bardzo jednoznacznie. I nie ma tutaj żadnego niuansowania.
Jeśli jeszcze do tego Wierchowna Rada również przypomina tę postać, która była ideologiem tamtych zbrodniczych czasów, z czasów wojny, bo przypomnijmy też o tym, że działało się to wszystko pod okupacją niemiecką, te straszne ukraińskie zbrodnie pod okupacją niemiecką. Dla całokształtu warto o tym też przypominać, ale w najmniejszym stopniu nie można się tutaj zgodzić na jakąkolwiek taryfę ulgową wobec tych, którzy nie chcą przyznać, że tamto straszne ludobójstwo było czymś niewyobrażalnym i dokonać pełnej ekspiacji, pełnego przyznania się do winy.
Czyżby pan Morawiecki, mówiąc, że zbrodnie działy się pod okupacją niemiecką, próbował je jakoś łagodzić, usprawiedliwiać? A wobec tego nasuwa się pytanie, panie premierze, pod czyją okupacją znajduje się Polska, skoro pozwala się tu pod nosem na takie oto rzeczy? Zbieramy podpisy i fundusze na budowę pomnika Stefana Bandery w Warszawie. Żyjemy obok Polaków, którzy nie mają wiedzy na temat historii Ukrainy, powielają nieprawdę na temat Romana Szuchiewicza i innych bohaterów narodowych Ukrainy. Pomnik Stefana Bandery to pierwszy krok, który musimy wykonać. Jeżeli uda nam się go wybudować, to potem będzie nam łatwiej wprowadzić język ukraiński do polskich urzędów i zdobyć władzę w lokalnych samorządach. Musimy się jednoczyć, drodzy bracia.
Mam pytanie, ty śpiewasz Czerwona Kalina? Czerwona Kalina, tam gdzie mordowano Polaków po tej pieśni, tak? Czerwona Kalina, po tej pieśni na Wołyniu mordowano Polaków, tak? Ty śpiewasz Czerwona Kalina, ja dobrze słyszę? Czerwona Kalina? Jaka inna? Jaka inna? Jaka inna? To jest Czerwona Kalina. Po tej pieśni na Wołyniu mordowano Polaków. Jak inna? Słyszę Czerwona Kalina. Po Czerwonej Kalinie mordowano Polaków, tak? Jaka jest inna? To proszę, no ja słucham. Słucham dalej.
To jest zmieniona pieśń. Tam jest, śpiewali, czerwona, kuku, czerwona kalina przed chwilą śpiewali. Tam dziewczynki czerwona kalina śpiewali.
Nie, tam, jeżeli oni tam śpiewają, to idź, idź, idź do niej.
Tam śpiewali tutaj. Tam śpiewali.
A ty do niej mówisz.
To jest ta sama pieśń.
To nie to samo.
To jest ta sama pieśń.
To jeżeli ona...
To jest ta sama pieśń.
To nie sama pieśń.
To jest ta sama pieśń.
Jeżeli masz, a masz jakieś problemy do niej,
Problem jest taki, że po Czerwonej Kalinie zabijali Polaków.
to nie, zabijali może być coś jakiś Polaków, no ona śpiewa inny pieśniąkę, rozumiesz?
Tak, no, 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 inna, ale to jest ta sama melodia. To jest to samo, to jest to samo.
To melodia może, melodia może być jakie ona chce.
Tylko słowa się zmieniają, kompozy- kompozytor jest ten sam. Tam śpiewano Czerwona Kalina przed chwilą.
Ja przed chwilą idź wtedy do, do niej i mów co chcesz, a do niej, do niej, do niej ty nie musisz, nie musisz tak mówić.
No, tak, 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 to jest ta sama melodia, to jest ta sama melodia. To samo. No, nie muszę tak mówić.
Jeżeli, jeżeli masz jakieś problemy, idź do urzędu i powiedz tam.
Nie ma sprawy, to trzeba nagłośnić, żeby Polacy inni słyszeli, bo są chętni, żeby słyszeć.
Polacy wie, o co chodzi.
No, tak, tak. Ma, tak, tak.
Zapraszamy na największy na świecie polsko-ukraiński teledysk Czerwona Kalina w wykonaniu dzieciaków For Fun.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Wszystkie dzieci, piękna Ukraino, zaśpiewają ci. Wielkie serce dzisiaj wysyłamy do ciebie. Piękne słońce, wolna Ukraino, hej, hej, rozweseli cię. Ой, у лузі червона калина похилилася. Wszystkie dzieci, piękna Ukraino, zaśpiewają ci. Wielkie serce dzisiaj wysyłamy do ciebie. Piękne słońce, wolna Ukraino, hej, hej, rozweseli cię.
Dziękujemy za wsparcie chórowi Artos imienia Władysława Skoraczewskiego przy Teatrze Wielkim Operze Narodowej w Warszawie, zespołowi taneczno-wokalnemu Czerwona Kalina oraz Fundacji Polsat, która prowadzi działania pomocowe na rzecz dzieci z Ukrainy.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, хе-хе, розвеселимо.
Ludowej piosenki ukraińskiej o czerwonej kalinie. Ministranci już rozdają, z boków mieliście też rozdawać. Ja może tak, może to nieładnie, ale tak. O, przepraszam.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
I teraz na pełny gaz.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє дунесенький вітер, широкі степи, то прославить по всій Україні.
А тепер разом.
Ой, у лузі
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.